Cześć! Dzisiaj zapraszam Was do posłuchania o odbiorze mieszkań w osiedle Wilno od Dom Development. No więc na osiedle Wilno byłem już parokrotnie, wykonywałem odbiory mieszkań i no jak to w Dom Development raczej byłem, miałem dobre raczej zdanie na temat tych odbiorów. Teraz zaczął się kolejny już etap, w którym to wykonałem kilka odbiorów, już było kilka. No więc warto było zaktualizować ocenę i wrzucić filmik. Więc tak, na wstępie Dom Development został zdetronizowany, jeżeli chodzi o moją tabelkę. Zajmował pierwsze trzy pozycje, teraz zajmuje od drugiej do czwartej. Niedługo będę na tej inwestycji na Mickiewicza od Budrimu w Pruszkowie. No i zobaczymy, czy oni tam faktycznie są dobrzy czy źli. Jeżeli są usterki poważne, no to troszeczkę spadną i Dom Development odzyska swoją pozycję. Chociaż Budrim nie liczy powierzchni pod ściankami działowymi, a Dom Development liczy. Co ważne, w osiedle Wilno oddanie lokali na zakończonej budowie, wszystkie procesy formalne zakończone, przygotowane są do odbioru, naprawiają usterki jeszcze w trakcie odbioru i usterki są zwykle estetyczne. I tak, powierzchnia pod ściankami działowymi. Wiemy, tak, doliczają. Chociaż pod ostatnim postem od Dom Development w komentarzach wysyłaliście mi rzuty nowych inwestycji Dom Development, który się już wycofał z tego liczenia pod ściankami. Opis okien dość szczegółowy, chociaż mógłby być troszkę bardziej, więc pół, ćwierć punkta zabrałem. Tynki, no tak jak mówiłem, deweloperzy przestali opisywać kategorie. Tynki były pomalowane. Osprzęt elektryczny był zamontowany. I tak, miejsca postojowe oczywiście zachowane wszelkie odległości na wysokość, na szerokość. Komórka lokatorska. Pojawiłem się tam w komórce lokatorskiej i była murowana. Dobra informacja dla ludzi, którzy chcą tam przechowywać coś więcej niż rower. Umowa oczywiście deweloperska, zapisy z umowy. No nie zrealizowano choćby jednego niezgodnie z normą, ustawą o tej powierzchni cały czas. Czepliwy jestem, bo to świństwo. Czas na odbiór, no tutaj nikt mnie nie wyrzucał, nie było to ograniczone, co cieszy, prawda? No bo w końcu róbmy swoje. Biuro odbiorowe jest, informacje w mailach, jak tam się parking dla klientów. To jest tak, że jak odbieramy mieszkanie, to mamy możliwość wjechania na swoje miejsce parkingowe. Instalacje były uruchomione, była możliwość ich sprawdzenia. No oczywiście Prąd, ogrzewanie w okresie zimowym. Jesteśmy w stanie sprawdzić wody. Nie jesteśmy w stanie sprawdzić. Trzeba podłączyć kurki, zaworki, kraniki, żeby to wszystko posprawdzać, a na to nie ma czasu na odbiorze. Druga sprawa, ostatnio nawet rozmawiałem o tym i zdarzają się zalania w trakcie takich prac, no bo to jest naturalne, że tam gdzieś woda może pocieknąć. Obsługa przekazuje informacje rzetelnie, tutaj mówiłem w Dom Development, czasem niektórzy tam mam wrażenie, że się dopiero uczą albo bagatelizują to, ale większość naprawdę robi to w taki sposób, że powinni służyć za wzór, robić szkolenia dla innych deweloperów z tego, jak się przekazuje lokale. Procedury formalne, tak, wszystko było zakończone, o tym rozmawialiśmy na samym początku, że to się chwali. Dom Development zaprasza na te dni otwarte, kiedy jeszcze nie można odebrać lokalu, ale można zgłaszać usterki. Nie dotarły do mnie informacje, że ktoś by tam zaczął już prace remontowe. Ale są deweloperzy, którzy w gratisie za niezgłaszanie usterek oddają już wtedy klucze. Przygotuję niedługo taki artykuł, post o grzechach deweloperów i to będzie jeden z nich, że możemy odebrać lokal dopiero kiedy jest pozwolenie na użytkowanie, kiedy wszystkie procedury są zakończone. Tak mówi ustawa deweloperska. Oczywiście wcześniej możemy się spotkać, tak jak tutaj Dom Development to robi, wielu to robi, natomiast równolegle teraz oddaję mieszkania Robyg i na Ursusie i tam nie ma pozwolenia na użytkowanie. Byłem tam wczoraj, dopytywałem, wczoraj czy przedwczoraj? Przedwczoraj tam byłem w poniedziałek. Dopytywałem, jak tam pozwolenie na użytkowanie, bo już ze 3-4 tygodnie się widzimy. Poznikały płoty budowlane, więc już zacząłem węszyć, że może już coś jest ok. Nie mamy. Jeżeli chodzi o usterki w Dom Development, bo tak już do tego zmierzamy, tutaj przeskrolowałem. Lokal był przygotowany do odbioru, usterki było parę, niewiele, więc tak pośrednia punktacja. I wady możliwe do usunięcia. I teraz pewnie jesteście ciekawi, jakie to były usterki. Więc bywały głuche tynki, odchyłki tynków zdarza się, raz nawet spore, centymetrowa. Drobne uszkodzenia, zabrudzenia posadzki, rysy szyb, ram, uszczelki uszkodzone, zagniecione i regulacja okien. Większość z tych rzeczy, jeżeli chodzi o okna, naprawiają na miejscu. Potrafią przynieść szybę i ją podmienić. No i tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia na kolejnych odbiorach. Pozdrawiam, cześć.